Arkadiusz Kwiatkowski. Witam serdecznie po drugiej stronie Immortality, który siedzi razem ze mną na TS-ie i chciałbym wam powiedzieć, że dzisiaj mamy 1 stycznia 2014 roku, a ja odbywam ten lot na VATSIM, a godzina jest...
Witam. Godzina?
nie wiem, która jest godzina.
58 minut po północy, moi drodzy.
W związku z tym chciałbym złożyć wszystkim najserdeczniejsze życzenia noworoczne. Wszystkiego najlepszego, pogody ducha, uśmiechu na twarzy. Dla tych, którzy latają, to samych kawoków i wielkiej przyjemności w lataniu na VATSIM i nie tylko. Wszystkim moim przyjaciołom i znajomym wszystkiego najlepszego. W tym właśnie momencie odbywam lot na VATSIM. Jestem pierwszym pilotem polskiego VATSIM, który w 2014 roku wystartował z lotniska Okęcie i myślę, że to zapisze się złotymi zgłoskami na wirtualnym niebie polskiego VATSIM. Drogi Mortality, jak tam świętowanie 2014 roku i imprezy sylwestrowej, jak to się u Ciebie odbyło, jakie wrażenia, co możesz powiedzieć i tak dalej, i tak dalej.
No, co ja mogę powiedzieć? Oczywiście party hard, zgadza się, Sylwester z Polsatem. <laughs> Wiadomo, no co, no, na razie wchodzimy, więc nie mogę powiedzieć, jak się zapowiada, no ale miejmy nadzieję, że nie gorzej niż poprzednik. O. No i oczywiście z mojej strony również wszystkim widzom wszystkiego najlepszego.
Co do się nie maga. Nie no, Immortality, zgódź się ze mną, bądź też nie. Serdeczne pozdrowienia dla Robię Strony.
Ja oczywiście!
I dla jego kanału, dla jego widzów.
Oczywiście.
Serdeczne pozdrowienia dla Mu.
Oczywiście.
Pozdrowienia dla ciebie, Immortality, dla Dixixa, dla Oscara.
A, pozdrowienia dla Kwiatka, no, Arkadiusz Kwiatkowski, Grafituło.
Tak, dla Bartka, Barteza, dla Zdigo, dla Wojtka Górycza, dla wszystkich serdeczne pozdrowienia w 2014 roku, moi drodzy, aby ten rok był dla was naprawdę cudownym rokiem i rokiem, który będzie przepełniony pełnymi waszych uśmiechów i pełnymi sukcesów momentami, które oczywiście będą poniekąd też naszymi wspólnymi sukcesami w łączeniu wielkiej przyjemności realizacji naszej pasji.
Dokładnie.
Chciałbym, żeby tak było, bo ekipa wielka i zacna.
Tak, a ja jeszcze tak od siebie chciałem wam życzyć wszystkim oglądającym i może usłyszeliście, wiadomo, szczęśliwego nowego roku, tam szczęścia, zdrowia, pomyślności i pieniędzy. To ja wam chciałem życzyć, żebyście na przykład nie zgubili kluczy, żebyście nie przejechali samochodem na czerwonym świetle, bo to takie najzwyklejsze życzenia, które też się mogą przydać i też są ważne.
Ale powiem ci, Immortality, mój drogi, przepiękne jest to, że dzisiaj tak sobie siedziałem. Ja jestem takim człowiekiem, że napływają do mnie różnego rodzaju refleksje i cieszę się.
Wiersze pisz.
Może nie do końca. I cieszę się z tego faktu, że za każdym razem, kiedy mam ochotę spędzić miło czas, wiem, że kiedy przyjdę na naszego TS-a, wiem, że kiedy będziecie na tym TS-ie, wiem, że ten czas spełniony z wami będzie czasem naprawdę spełnionym bardzo dobrze. I nie mam alternatywy, aby swój własny czas spełniać w inny sposób. Sposób taki, który będzie mi dawał tyle przyjemności z samego bycia wśród ludzi, którzy mają takiego samego pierdolca jak ja. I to jest fajne. Cieszę się, że 2014 rok będzie przyświecał mi właśnie taką intencją i wiem, że nie będę miał sytuacji, w której nie będę miał z kim lub też nie będę wiedział, co zrobić, żeby mieć fajnie i przyjemnie zagospodarowany wolny czas.
Tak, Kwiatku, no i oczywiście od nas też, od całej grupy TS-a wszystkiego najlepszego, życzymy pomyślności w nowym roku, samych kejwoków, jak to mówią w naszej pasji. No i co, no tak jak mówiłem, żeby ten następny rok no nie był gorszy od poprzedniego, no bo tutaj nie ma co też mówić o lepszym, ale żeby po prostu nie był gorszy. O wielu sukcesów w życiu prywatnym, zawodowym. Krótkim słowem, Kwiatku, zdrowia, szczęścia i słodyczy trzech Michałów tobie życzę.
Oj, dziękuję bardzo. Jak to fajnie, że przynajmniej nie można się pomylić, nie?
Ja genau.
<laughs> Z drugiej strony, że fajnie by było, jakby wszystkie nasze koleżanki miały tak samo na imię jak nasza dziewczyna. To by było wszystko proste i łatwe, nie?
Dokładnie.
Czy dziewczyna, czy żona. No opowiadaj, jak spędziłeś te ostatnie 8.
O, jak spędziłem, no to no radośnie, no z rodziną, wiadomo, pośmialiśmy się, pogadaliśmy. No i co, postrzelaliśmy, wiadomo.
Wszystkim znajomym, nieznajomym, wrogom, hejtom i tak dalej, i tak dalej. Życzę wszystkiego dobrego, aby się wszystkim dobrze wiodło. No i do zobaczyska na wirtualnym niebie. Serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia we wszystkich filmikach, materiałach, vlogach i innych pierdołach w 2014 roku. Do zobaczenia, Arkadiusz Kwiatkowski. Cześć, trzymajcie się.